Zobacz, to specjalnie dla ciebie.
Że ja...
Ona na pewno jest psychofanką i ogląda, tylko się nie przyznaje.
Nie. Cześć kochani, witajcie na moim kanale po krótkiej przerwie. Miałam dzisiaj nie zaczynać tego vloga, jest już stosunkowo późno, bo jest trzynasta dwadzieścia, wiecie, ja zazwyczaj zaczynam nagrywać od rana. Natomiast mój dom wygląda tak, jak wygląda, będę za chwilę sprzątała i stwierdziłam, że będę najwyżej przestawiała, kombinowała, zmieniała, natomiast dzisiaj chcę już na pewno wyłożyć te wszystkie moje nowe dodatki. Feluś tutaj się do Was uśmiecha, życzę Wam miłego, pięknego dnia. <laughs> Leon jest z nami w domu, ponieważ ma trochę kaszel. My mamy zaplanowany wyjazd na przyszły tydzień. Stwierdziłam, że nie będę ryzykować, niech zostanie razem ze mną w domu. Trudno. Na szczęście mogę liczyć na pomoc babci, mojej teściowej, mamy mojego męża, także dzisiaj jak byłam z Felusiem u fizjoterapeutki, to została z Leonem, tak samo jutro z Moniką mamy do załatwienia kilka spraw. Jedziemy na zakupy z Ikei, także pewnie szykuje się także vlog. I pewnie jutro dokupię też kilka dodatków i chyba właśnie dlatego pomyślałam, że muszę dzisiaj trochę pozmieniać, żeby wiedzieć, czego mi brakuje, żeby jutro dokupić. Także yy, jutro Feluś jedzie z nami, ty kocie. Zobaczcie, jak się śmieje. Także yy, no nie mogę się skupić. Także yy, dzisiaj będę troszeczkę tutaj ogarniała, zmieniała. No i co, już nie gadam, tylko biorę się do roboty. Leon ma właśnie drzemkę, sam zasnął, także no nie, chłopak śpi. Felek jest ze mną, ale rano był taki dosyć trudny początek dnia, ale teraz nawet sobie ładnie leży, także może uda mi się trochę coś tu zrobić. Chociaż wiecie, jak Leon jest w domu, to nie takie proste, wszystko jest wszędzie. No ale takie uroki mm, posiadania trzylatka, no niespełna, ale prawie trzylatka w domu. Okej, biorę się za sprzątanie, już nie gadam. Mam nadzieję, że Felek będzie dalej wyrozumiały i pozwoli mi co nieco zrobić. Leon się dzisiaj bawił i zobaczcie, ustawił, łącznie samolot stoi nawet w korku. Mamy tutaj ustawiony korek. Ja bardzo lubię, jak Leon się e, bawi tak fajnie, kreatywnie i na dodatek zrobił to sam, także to jest dodatkowy walor tej zabawy. Nie wiem, ile jeszcze uda mi się zrobić, bo tam ktoś mnie woła. Natomiast chciałam Wam e, pokazać, tu widzicie wcale nie tak dokładnie, ale przetarłam trochę świecę i od razu wygląda inaczej, bo Tu mamy na przykład taką, której nie przetarłam i widzicie, jest... Yy, jak jest brudna, to już nie wygląda tak ładnie. A wydaje mi się, że jednak jak tak troszkę przetarłam, no to jednak lepiej się prezentuje, prawda? Także słuchajcie, jak chcecie przedłużyć żywotność estetyki waszej świecy, to po prostu proponuję przetrzeć chusteczką od środka. Ja to zrobiłam mokrą. Jak widzicie, nie bardzo dokładnie, no bo to też nie o to chodzi, żeby robić z tego nie wiadomo co, ale zawsze to fajnie się prezentuje, ładniej. Idę. Idę. Czarusiu, idę. Hej. Zielonego? Okej, będziemy potem układać zielone. Yy, sprzątanie oczywiście stanęło, nie sprzątamy, bo co robimy?
我的没付钱，
Układ... Układamy puzzle i skoro już układamy, to chciałam Wam pokazać mega polecajkę. Puzzle od Czuczu, Moje Ciało. Mega, jestem absolutnie zachwycona. Jak możecie zobaczyć, tutaj jest mm, pięć układanek. Yy, pięć? Nie, ale mamy sześć układanek. Albo pewnie jeszcze to. Które ukazują ludzkie ciało. Tu jest po, po prostu chłopiec, tu są mięśnie, tu jest dziewczynka, tu jest yy, jak cały układ trawienny, tu tam coś innego i yy, szkielet. Jak widzicie, nie znam się za dobrze, nie jestem najlepsza z biologii. Natomiast to jest ekstra, prawda? Teraz co będziemy układać? Mięśnie.
付钱，谢谢。
Mięśnie, fioletowe mięśnie. Ok, to pokażmy, jak układamy puzzle.
Brawo!
Brawo! Świetnie!
来，我他的没要
Następne? Dobra.
呀，有本没呀有，呀有。
Ty zrobiłeś jajo. Rozmieszaj tu jajo. Wylewamy na patelnię.
对呀，
No, na patelnię. Uważamy, żeby się nie oparzyć, bo to jest bardzo gorące. Trzymasz tu i trzeba mieszać.
啊，
Tylko tak, żeby nic nie wypadło i niczego nie wolno dotknąć, bo jest jakie?
这样是。
Dobra.
Co robisz?
Mieszam jajo. Proszę.
Dziękuję. Co robisz?
Mieszam
A co mieszasz?
jajo.
Robisz sobie jajecznicę na kolację?
Tak.
Super. Witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj e, jedziemy do Ikei z Moniką. E, Leon kończy jeść śniadanie, właściwie już drugie śniadanie. Ja byłam od rana na siłowni, spakowałam paczkę na Vinted i pokażę Wam, jak... E, pranie, ale to norma. Jak wygląda teraz, e, wyglądają dodatki w mojej sypialni. Tak jak Wam mówiłam, planowałam tutaj coś zmienić. Zmieniłam tacę na perfumy. Wcześniej była ta, teraz postawiłam te. Perfumy są nieco gęściej, ale bardzo mi się te tace podobają. Ta jest na mm, okulary, tu postawiłam świeczkę w kształcie ananasa. E, tu jest moja Yankee Candle i ananas, e, ramka ze zdjęciem Leosia. Muszę jakieś wywołać, żeby byli chłopcy razem. Także tak to się prezentuje. Tutaj Wam niestety nie pokażę. Nie pokażę Wam, jak to wygląda w całości, bo tu na przewijaku jest bałagan. O, widzicie, tu nawet coś wystaje. E, natomiast tutaj postawiłam mm, ten stojak na biżuterię, gdzie będę mogła wkładać swoje rzeczy oraz jajeczko, które kupiłam w Lidlu za piętnaście złotych. O, tutaj nawet mam jeszcze opakowanie. Także takie drobne zmiany wprowadziłam w sypialni. Mam jeszcze do ustawienia tą ekspozycję, mm, kopułę szklaną i muszę pomyśleć, gdzie ją postawić i przede wszystkim co w nią włożyć. Prawdopodobnie wyląduje tam jakaś świeca. Tutaj to w ogóle chyba się poddam i nic nie zrobię, bo wiecznie tutaj coś stoi. Natomiast tak, tutaj postawiłam tą tacę, ale nie wiem jeszcze, co na niej ułożyć. A tu mamy jeszcze kopułę. Może tą kopułę w sumie tam posprzątam. Coś muszę pomyśleć, co z tym zrobić. Tak, a my jesteśmy znowu w Ikei.
No. Znowu. Ostatnio byliśmy w lutym. Cały marzec nie byłyśmy.
Naprawdę?
Tak.
O nie, to możemy kupić w końcu jakieś marzenie.
Tak.
Uwielbiam zakupy w Ikei i to jest taka, jeden z naszych rytuałów. W sumie do Ikei nie przyjeżdżam z nikim innym, tylko z Moniką. I nawet ostatnio pokusiłam się o myślenie, że musimy zabrać tutaj Leona. Jestem na to gotowa, żeby zabrać Leona do takiego sklepu, jakim jest Ikea. Tylko że no to nie mogą być wtedy zakupy takie jak teraz na, na, na przedszkole, ale takie prywatne typowo.
Milion.
Myślę, że tutaj Leon wbrew pozorom miałby super zabawę.
Wybrali, gdzie będziemy mieszkać i gdzie będziemy spać.
Tak, i nie, myślę, że dla niego to mogłaby być fajna przygoda, także Leon, szykuj się.
Zielony z połyskiem beżowy i z połyskiem brązowy. Różowy ładniejszy, nie?
Bardzo ładne. Ej, no w sumie można by wymienić kubków trochę. Ale to może weźmy w, na kuchennym dziale.
Dobra, a wezmę sobie wezmę sobie tylko dwa. A jak nie będzie?
Dobra.
Ja wybiorę tylko dwa.
Dobra, to ja wezmę.
A, dobra, przepraszam. Ale pan czujny.
Dziękujemy. A ja nie wiem. Jak wie, to jest nawet odcinek, słuchaj, o tym, jak zmieniam y, wystrój w domu.
A to nawet, słuchaj, mogłaby być moja szklanka na wodę.
Także...
Podoba ci się?
No, słuchaj, jest niezły, ale to chyba nie to, czego szukam.
Felek, akceptujesz?
Ja jakby teraz ja poszłam w inny klimat, wiesz, taki złoty. To jest kolejna rzecz, która mega mi się podoba, ale no bez sensu, bo po pierwsze rzadko robimy frytki, po drugie dwadzieścia złotych jeden. Ja wyjęłam teraz różowe. I w sumie też nie mam już więcej.
Różowe.
No może też złapię. A jakie są jeszcze kolory? Nie, no to ja będę wierna różowym. Chociaż te żółte mi się podobają, ale do niczego mi nie pasują.
To potrzebuję do Mielna.
Co potrzebujesz? Co to jest?
Syrop.
Jaki?
Bzowy. Do drinka Hugo, nie dla ciebie.
A do herbatki też na pewno się nada.
Nie będzie dobrej herbaty.
O, które żelki będą ładniejsze? Muszelki czy rybki?
Co?
Które żelki są ładniejsze?
Po co ty będziesz robić te żelki?
Dla dziecka.
Te. Łatwiej będzie wychodzić, a tu poutykać się.
Twój dzbanek, słuchaj, moja droga. dziewięćdziesiąt. Było brać, jak był za czterdzieści.
pięćdziesiąt.
Ej, a to? To w sumie to na prezent dla Jacqueline by się nadało.
Wypełnione. Odpowiednio. Nie wodą z cytryną. Takie rzeczy się kupuje w Pepco albo w Oszołomie, jak są wyprzedaże.
<laughs> Aż tak od początku. No, a ten kosztuje aż dziewięćdziesiąt złotych.
To jest bardzo dużo, bo...
I bez stojaczka. Stojaczek osobno, dwadzieścia.
Co to za ubrania?
O, to dla ciebie.
Ja wprowadziła Balenciaga.
Moda górska.
To jest kolekcja Balenciagi dla Ikei.
No. To dla ciebie.
Balenciaga for Ikea.
Kolekcja górska, bo to jest taki śpiworek chyba, nie?
To jakoś nie rozumiem.
To jest worek na dużego człowieka, Marian. Tym można spać pewnie.
No ale... Nie. To jest taki płaszcz na plażę polską.
Albo to jest tak, że... To akurat nam się przyda, <laughs> słuchaj.
Kupujemy.
Podobają mi się.
Ja nie chcę.
Rujnujesz znowu moje marzenia. Nie kupimy kocyka i znowu nie będę miała po co kupić y, tego y, kosza.
No kup sobie. Powiedziałam. Kup sobie koszyk. Aha. No ale co to, to, to nie jest kosz, to jest kocyk, to jest apaszka.
No na lato, no a po co taki? To jest na zimę.
A po co się lato przykrywać? Po co ci apaszka?
To jest niszczyciel marzeń i moich super pomysłów. Bo latem też jest czasem zimno na tarasie. Bardzo ładny. O!
<laughs> Było widać.
Ej, a ja sobie też zamówiłam na Dzień Mamy.
Nie wiadomo, czy przyjdzie.
Od dzieci. Nie, bo ma przyjść dwudziestego czwartego maja, dlatego.
Od dzieci. Wcale. Dałeś matce pieniążka?
Nie mamy. Czego, Moniu, nie mamy?
<laughs> Wiesz, co wczoraj zrobiłam?
No.
Pierwszy raz w życiu zmierzyłam materac. Po to, żeby w końcu kupić dobre prześcieradło. Bo mam sto tysięcy prześcieradeł i wśród nich są za małe, za duże i ani jednego dobrego.
I jaki masz? Za duże? Ale brakuje dobrego.
Tak. Moja droga, metr sześćdziesiąt na dwa.
O! To bym w życiu nie wpadła.
Też, bo ja myślałam, że mam metr osiemdziesiąt.
To wybieramy prześcieradło.
O tu, właśnie. Proszę, jeszcze promocja jest.
Hej, bąbelku!
Białe prześcieradło kosztuje sto złotych.
Hej!
Przez kawałek materiału. Z gumką.
A ty będziesz brała jaki?
Będę miała niebieskie, bo jest za czterdzieści.
No, też bym wzięła niebieskie. No to teraz musisz dobrać sobie pościel.
Ale nie, ale tu jest jeszcze takie za czterdzieści.
Wow!
Trochę przezroczyste. To nie jest prześcieradło, to za czterdzieści złotych. W sensie, to tak. Mam nadzieję.
Ale to białe będzie prześwitywać.
Ale białe to jest... I tak mam dwa. No dobra, może być. Pasuje.
Kurde, ładne. Ale już minęło.
Nie, to wygląda jak kurzajki.
Super wygląda, bardzo ładnie.
Jak kurzajki albo jak takie sutki.
Zobacz, jakie miłe. Nie, jest spoko.
Ośmiornica. O, ośmiornica ma to od...
Ja jestem przyzwyczajona do dużych sutków.
Ośmiornica ma to od spodu.
Macki!
No.
Ej, czy ktoś nie chciał na przedszkole jakiejś takiej małej wycieraczki? Bo znalazłam dzisiaj w samochodzie nową z metką, a ja nie chciałam.
A więc ktoś chciał i już zapomniał, że chciał. Takie to właśnie są marzenia tych naszych dzieci. Oni coś chcą, potem zapominają.
A i znajduję w samochodzie.
No. Mam dużo zdekompleksowanych, żeby musieli wywalić.
Pomyślałam, ale pomyślałam, żeby Leonowi coś takiego powoli robić. Y, kącik dnia codziennego.
Kącik dnia codziennego. On to ma na poliku. Kroi jabłka, zamiata patykiem.
Wczoraj robił w domu jajecznicę.
Chciałam, a wiesz dlaczego? Bo wcześniej na poliku mieszał sobie omlecika.
No i co?
Źle zrobiłaś omleta.
Dobrze.
Nie. Dlaczego zjadł tylko ci waż... te z wierzchu rzeczy?
Zjadł omlecika.
Ale najpierw zjadł wszystko z wierzchu. A ja mu nakładowałam jabłek i bananów do środka.
To nie smakuje wtedy dobrze i dobrze o tym wiesz.
Pyszne jest.
Nie.
Jackie ma, mi się rozpisała w diecie i to jest pyszne.
Dla Leona myślisz, że się nada? Nie, mamy, mamy tak czysto w domu, że nie potrzebuję zmiotki. Ale to pięćdziesiąt złotych.
O, jaki bidon. Ale to jest taki, wiesz, możesz iść jak muminek na jakąś taką wyprawę z włóczykijem.
No i co?
Nie no, kurde, ciężkie, że ręka mi odpada.
Za pięćdziesiąt złotych?
Ale te ładne, fajne, nie?
Monia, to jest ładna. To wyglądało, jakby dna nie miało, nie?
No.
Czekaj, bo tu światło jest przecież.
Ej, a to jest w ogóle szkoda jest bardzo, brzmi trochę jak plastik.
Ten jest bardzo ładny.
Ile kosztuje?
Poczekaj.
O tak, dziewięćdziesiąt złotych. To już wolę ten zielony.
O nie, to już nawet...
Bo to jest jakieś Marimekko. Jakaś projektantka.
To jest... Mhm.
Albo projektant. Nie wiem.
No to, słuchaj, to wygląda jak na polik. Wiadro do sauny z chochlą. A mi się wydawało, że to jest wiadro dla kóz.
Ej, nie?
<laughs>
Zajebiste. Podoba mi się. No nie za stówkę. Ale muszę, pamiętaj, muszę dzisiaj kupić korytko.
Co?
Koryto muszę zamówić kurom na O L X-ie.
Dobrze. Mega ładny. Ale nie wiem, czy...
O nie, chyba dziwnie pobierają tę wodę, nie?
Pokaż. No.
Nie, są tamte, te niebieskie są najlepsze.
Ale wiesz co, ja nie myślałam o tym w kontekście pobierania wody, tylko w kontekście plaży, ale to taki malutki.
O, to już ich nie ma.
Nasze królestwo, czyli ręczniki.
Ale nie ma tych naszych ulubionych.
Jak nie ma?
Tych takich, wiesz, dla mnie najlepsze ręczniki, jakie kupiłyśmy, to te takie z gradientem. Że tu jest, o tam, co jeden wisi cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ten, co dla Mai też.
One są najlepsze, są takie grube, fantastyczne są.
Tak.
No, tak.
Obserwuję taką dziewczynę na Instagramie i ona po kąpieli ściąga wodę.
Tak, i dzięki temu ma fajny prysznic.
Z... No ale po każdym...
Ale jest nieszczęśliwa, bo po każdej musi coś robić.
No właśnie. Te są świetne. Marian, to są najlepsze ściereczki do kuchni, jakie mam.
Tak.
Tak. I jakby ko- korzystam naprzemiennie z tych i z tamtych ręczniczków i te są y, sto razy lepsze, fajniejsze są.
No tak.
Zadałam Monice pytanie, do, do, Monice, do czego to? Ona powiedziała, dwa złote.
Dwa złote. Coś się zna... No nie, nie wiem, no dwa złote.
Ty, ale w sumie dla Leona, na te takie, wiesz, y, malutkie rzeczy do szufladki, to może i by się przydało.
Mówię, po co ci karton?
No, bo kiedyś mi się, bo kiedyś mi się wydawało, że
Płacić za karton, a nie możesz zamówić większego zamówienia z Zalando.
nie, nie mogę, bo to musi być wyjątkowy karton, bo to będzie karton na pamiątki z dzieciństwa moich dzieci.
O Boże, to zamówmy kontener.
Chcę mieć w tym kartonie te ubranka takie, wiesz, których nie chcę nikomu oddać i rożek mam zostawiony.
A rożek czyj?
Yy, no ten ich wspólny. Ten ze szpitala, ten niebieski zostawiłam. Powtarzam sobie, że mamy za dużo rzeczy i że muszę, że ja...
Paniu Ninka. Zobacz, to specjalnie dla ciebie. Ona na pewno jest psychofanką i ogląda, tylko się nie przyznaje.
Nie, nie, nie sądzę. Myślę, że ona nie ogląda. Co ty?
Ogląda na ban.
Ją, ją nie interesuje content yy, yy, dziecięcy.
Dzieciowe. Ale jak ja widzi, że ja jestem, to na ban.
No.
Mówię ci, ona jest moją fanką.
Ej, napiszemy coś w tytule. Ten odcinek jest dla Pauliny i zobaczymy, czy obejrzy.
Zobaczymy, czy obejrzy.
Okej?
Czy będzie wiedziała, że to dla niej, dobra.
Dobra, to mamy deal. W mojej głowie zrodziła się koncepcja,
No.
że kupię sobie takie wieszaki i będę na nich wieszała torebki.
No. Gdzie?
Z, mam, jak jest ta biała szafa yy, z Ikei w garderobie i na niej co są torebki i tam z boku mam taką przestrzeń i w sumie nie mam co z nią zrobić i wymyśliłam, że te wiszące worki chcę tam, żeby były.
No. Genialne.
A to w ogóle myślałam, żeby kupić Leonowi i powiesić mu na tym szlafrok.
Psią dupkę.
No, on byłby zadowolony z tego.
No. Tak. Nawet na kurtkę, żeby mógł sobie wieszać jeszcze.
I pasuje kolorystycznie.
W korytarzu kalowa sobie nie ma.
I pas... Nie, to w jego pokoju, na szlafrok.
Jego. A on ma szlafrok?
No, nie chcę takiej dupki wszędzie. Ma. Wiesz, jaki jest szczęśliwy z tego szlafroka?
A skąd ma ten szlafrok?
No, kupiłam.
I od kiedy?
Z Pepco mu kupiłam. Z Harry'ego Pottera. Już od dawna, ale dopiero wyjęłam. Stały punkt programu, czyli przedłużacze. Zawsze kupujemy w Ikei przedłużacz. Zawsze.
Ten ma Ile? Trzy metry. Co to są trzy metry? Skąd?
No nie, to jest w ogóle, yy, to się nie powinno mieć, nazywać przedłużacz.
Przedłużacz. Trzy.
Zobacz, yy, Ikea jak poszła do przodu.
Półtora. Już mają cały wiertarki.
Tak. I to słuchaj, sześćdziesiąt złotych. I do tego możesz dokupić zestaw za dwadzieścia z takimi tymi.
Hit. Hit, przysięgam. Bo ostatnio tutaj były jeszcze takie ręczne.
Ale z daleka myślałam, że to jest pistolet na klej. <laughs> Czemu nie kupujesz?
No pół to zobacz, jakie krótkie.
Bo z...
Półtora metra, trzy metry ma najdłuższy. Pięć, ale ten pięciometrowy za karę ma jedno gniazdko.
Mm.
Proszę. Jest to? Pięknie będzie?
Nie.
Będzie pięknie. Jak nie? Zobacz, jak to ładnie wygląda.
Nie, pokaż inną. O, i te są ładniejsze.
Sukulent. Może sukulent, jak się nazywa? Sukulenty?
No i te mi się bardziej podobają. Ale masz rację, to do góry może pójdzie, ale będzie się o szyby opierało.
No tam się opieraj, to ładnie wygląda.
Te?
Myślisz, nawet samo kupić sobie różowe.
Któryś?
Nie, to mi się podoba.
Czy ten?
Jak taka róża zapięta. Jak ta...
No a to nie będzie ładnie wyglądało?
Też. No i będziesz mogła zmieniać. Wiesz, o co chodzi?
Zmienię na święta Bożego Narodzenia. Marian, a taki? Wstawmy.
Przymierzyć.
No właśnie, wstawmy to.
Jak takie małe kupiłaś?
No podobne.
Nie, chujowo.
Za duże.
Chujowo. Musi być ten.
Dobra.
To jest najlepszy wybór.
Niech będzie, że leci z nami ten.
Już piękny wybór.
Na zdrówko. Ten różowy ładniejszy chyba. Nie? W ogóle jesteś niewspierająca dzisiaj. No a co z naszymi meblami? Dzisiaj będzie bez mebli?
Bez mebli. Znaczy ja bym chciała ten kalaks do tego biura.
Taka nuda? Wyjęłam fotelik.
Co?
Wyjęłam fotelik.
Gdzie to położymy? Dobra, ale to nie, że potrzebuję. Chciałabym, bo jak jesteśmy
No to nie, to nie. To kupimy następnym razem z moją szafą. Ciocia Monia animuje czas Leonowi.
On ma przyczepkę. Taki, co nie ma przyczepki.
Dobrze się bawisz?
O, właśnie ten, cudowny.
A ja pokażę, co kupiłam w Ikei. Kupiłyśmy tak, dinusia dla syna. Nie chcę ostrość. Dinozaura dla Leona. Leon ostatnio ma fazę dinozaurów.
Widziałam samolot,
A ja kiedyś co powiedziałam?
że oby tylko nie robił dinozaurów, są takie brzydkie.
No. Tutaj, kochanie, proszę. Mama tylko wzięła, żeby pokazać.
Ja tu otoszę.
Okej, odłóż to. Dalej kupiłam trzy gąbeczki, bo są yy, takimi, wiecie, jakby drapakami. Dalej do mojego zmiany wystroju wnętrz dwie ramki, więc czas wywołać zdjęcia. I słuchajcie, pudełka, które wzięłam tylko dlatego, bo są po dwa złote i stwierdziłam, że uporządkuję te takie plastyczne rzeczy Leona.
Brawo! Teraz to prosto.
I jedno takie większe chyba za cztery.
Straż pożarną z pasażerami.
Wzięłam Leonowi do pokoju na szlafrok taki wieszak i według mnie mój hit, czyli podstawkę na telefon w kształcie leżaka.
Teraz poproszę
Wzięłam też y, cztery kubeczki, dwa takie beżowe i dwa różowe, ale pozostałe rzeczy mam na dole, także pokażę Wam, jak przyniosę.
Teraz poproszę. Czego?
Druga część moich zakupów. To kupiłam taką foremkę, żeby robić żelki y, dla Leona.
A mamy coś zabieramy troszkę?
Tu mam taką roślinkę, którą chcę wsadzić y, do tej szklanej kopuły, którą kupiłam z Sinsaya.
Czy jedziesz?
Ja mam nie jechać? Ale przecież Monika nie ma... Ale Monia nie ma fotelika.
Za- nie załatwiłeś z tatą?
Nie.
Miałeś powiedzieć tacie, Monia nie ma fotelika, trzeba Moni kupić fotelik.
No to co, mogę jechać?
Nie.
No to nie pojedziesz sam z Monią, bo Monia nie ma fotelika. Musimy jechać moim, naszym samochodem.
Musisz trzymać. Jechać musisz.
O, muszę jednak jechać? Dobra, dzięki, to pojadę.
No i co załatwiłeś?
Cześć.
Co załatwiłeś? Sponsora? Załatwiłeś sponsora? To piąty, taki był plan.
Dalej, łyżkę, chochlę. Bo nie pytajcie, co się stało z poprzednią.
Ja bym chciała teraz mały czerwony samochodzik, taki malutki. Malutki.
Dwa takie różowe kubeczki są przepiękne. Monika też wzięła takie kubeczki, też dwa.
Chyba też różowe, nie?
Tak, ja wzięłam jedne różowe, a jedne beżowe. Super są. Tutaj dla małego nie będę mówiła głośno, ale nasza rozrywka plastyczna wejdzie na nowy, wyższy level.
Teraz poproszę
I miska, słuchajcie, miskę, y, moje psy będą piły z niej wodę, taki jest plan.
niebieski, mały niebieski.